Ale jak już wyciągnąłeś, to przecież możesz opuścić sobie przepaskę i
Aha, tak.
Nie, ale niżej, no przecież bełkoczesz.
Proszę Państwa, teraz Państwo spodziewają się ujrzeć i usłyszeć Wiesława Gołasa. Otóż rozczarowanie, ale i niespodzianka. Po prostu chcieliśmy się przed Państwem pochwalić, że nasze piosenki zbłądziły pod strzechy. Oto gospodarz, pan Bartosz Gryczany z Krakowskiego, pod którego strzechę właśnie zbłądziła nasza piosenka. Ale gospodarzu, wacikiem to nie, bez wacika. Ja tu, nie, niech pan się nie boi, ja tu w bezpiecznym miejscu odstawię panu.
Hej! Hej!
Już, już. Ta pieśń to awanturka, o kogo, o kapturka, jakiego czerwonego, zmodyfikowanego. Nie była to dziewczynka, lecz chłopiec jak malinka. Czapeczkę nosił z szykiem, czerwoną z kutasikiem. Ucha, tralala, kapturek 62, ucha, tralala, kapturek 62. U babki, co za lasem mieszkała w białym domku, kapturek czynił czasem gomorkę ze sodomką. Ta babka, a kto ona? Morskiego wilka żona. Gdy mąż się szarpał w szkwałach, kapturka zapraszała. Ucha, tralala, kapturek 62, ucha, tralala, kapturek 62. Gdy wilk powrócił z rejsu, kapturek był na miejscu. Kapturek był na miejscu, bo właśnie z żoną wilka płynęła mu ta chwilka. Speszeni wszyscy troje. Wróciłeś? Siądź. Postoję. Czas tak zazwyczaj rączy, zupełnie się nie kończy. Ucha, tralala, kapturek 62, ucha, tralala, kapturek 62. Lecz cóż to, zamiast natrzeć, wilk na kapturka patrzy, na jego torsik boski.
I przełom w wilku morskim. I zamiast pogniewać się, urządzić awanturkę, zamieszkał w innej chacie szczęśliwy wilk z kapturkiem. Ucha, tralala, kapturek 62, ucha, tralala, kapturek.